Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Na początek jak zwykle klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Ogromna zmienność na rynku trwa praktycznie na wszystkich klasach aktywów. Przyjrzyjmy się na początek szerokiemu rynkowi akcji amerykańskich S and P pięćset. Na ostatnim naszym spotkaniu, które miało miejsce ósmego kwietnia, prezentowałam tą właśnie linię trendu wzrostowego rynku S and P pięćset. To jest wykres tygodniowy. I to był ósmego kwietnia. Na następny dzień, dziewiątego kwietnia, Trump wprowadził pauzę w swoich taryfach, które tutaj proponuje dla całego świata. I to zostało bardzo pozytywnie przyjęte przez rynki. Mieliśmy odbicie, mamy w dalszym ciągu te odbicie. Tym samym linia trendu wzrostowego, którą tutaj jest ważna od dwa tysiące dwudziestego, która tutaj była zachowana przez dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci i teraz notowania zeszły do niej ponownie. I póki co właśnie tutaj od dziewiątego kwietnia notujemy odbicie, czyli tutaj pauza Trumpa, która tak naprawdę jest wprowadzona, aby kraje mogły renegocjować umowy odnośnie wzajemnych ceł, daje tutaj techniczne odbicie i obronę linii trendu wzrostowego długoterminowego. Pytanie, na ile prawdopodobne jest to, iż jest to trwałe odbicie, że linia trendu wzrostowego zostanie zachowana i korektę mamy za nami i dno mamy za nami. Tego oczywiście nie możemy być pewni. To, co możemy być pewni, to to, że mamy korektę, tak? Że mamy korektę, mamy dużo niższe poziomy niż mieliśmy wcześniej. Jeśli jesteśmy, jeśli, jeśli jesteśmy inwestorem, który myśli na długie lata, dekady, to można rozważyć zakup niezależnie od tego, co się dzieje, po prostu jakby sukcesywnie kupować, niezależnie od tego, co się dzieje. Statystycznie bardzo ładnie to wychodzi. W tym momencie mamy technicznie rynek wyprzedany, czyli tutaj wskaźnik R S I jest na poziomach trzydzieści, czyli jest to tutaj atrakcyjny poziom. Natomiast nie, oczywiście nie mamy gwarancji, iż ta linia trendu wzrostowego będzie zachowana. Nie wiemy też, co się wydarzy dalej, czy nawet jeśli będziemy mieli odbicie, czy to będzie szybkie odbicie, takie V, do którego się przyzwyczailiśmy przez ostatnie lata, czy może bardziej długie, konsolidacja boczna, ruch boczny.
Biorąc pod uwagę to, jak olbrzymia jest niepewność i to, że w dalszym ciągu kwestia taryf w ogóle nie została rozwiązana, została gdzieś tam odroczona, ale na pewno nie rozwiązana, można domniemywać, że jeśli jest to już poziom dna, to raczej można liczyć na ruch boczny konsolidacji niż na jakieś natychmiastowe odbicie i euforyczne odwrócenie sytuacji. Tak przynajmniej przedstawia się tutaj gdzieś tam jakieś prawdopodobieństwo. Jeśli spojrzymy, jeśli jesteśmy już przy akcjach amerykańskich, jeśli spojrzymy na pojedyncze akcje, które teraz przykuwają uwagę, to jest oczywiście Nvidia, która tutaj akcje Nvidii cierpią jeszcze bardziej niż, niż do tej pory, ponieważ zostały ogłoszone restrykcje dotyczące eksportu właśnie tutaj technologii chipów. I mamy tutaj spadek rzędu dziesięć procent przez ostatnie dni i ten spadek nie został odrobiony, nawet mamy pogłębienie tego spadku, czyli tutaj ta sytuacja jest dla Nvidii bardzo ciężka. Natomiast też, jeśli spojrzymy długoterminowo, to można sobie zadać pytanie, czy to jest okazja. Patrzymy od szczytu wszechczasów dla Nvidii, mamy, mamy spadek tutaj do poziomu minimum czterdzieści pięć procent, w tym momencie mierząc od szczytu jest to trzydzieści sześć procent. To jest wszystko zależy od tego, jak długi termin przyjrzy, przyjmiemy dla inwestycji, dlatego że to, co się dzieje teraz, to jakby no jest bardzo takie emocjonalnie ciężkie, bo jest to faktycznie teraz się dzieje i przykuwa nagłówki i wiecznie o tym słyszymy. Natomiast po czasie Nvidia tak naprawdę jest królem sztucznej inteligencji i, i to się wcale tutaj nie zmienia. Posiada najsilniejszą pozycję na rynku, a sztuczna inteligencja jest jakby motorem rozwoju aktualnie ekonomii, gospodarki. Kolejną akcją, którą tutaj z Państwem prezentuję i jest bardzo często tradowana, ma olbrzymie volume obrotu, to są akcje Palantir. Palantir notuje bardzo duże odbicie od dołka ostatniego, odbicie jest już rzędu czterdzieści procent. Częścią działalności Palantir jest skoncentrowana na, na bezpieczeństwie, cyber security i te akcje, ten sektor notuje ostatnie odbicie, także tutaj Palantir wpisuje się także. I Tesla. W tym tygodniu będziemy mieli ogłoszenie wyników Tesli, także tutaj akcje, które będą na pewno w centrum uwagi. Tesla jest bardzo wyprzedana, nie ma tutaj żadnego odbicia z wiadomych przyczyn, Elon Musk, Doge, natomiast też Elon Musk i Doge to nie Tesla, także to trzeba zawsze rozdzielić. Od szczytu wszechczasów do aktualnego poziomu w dalszym ciągu minus pięćdziesiąt trzy procent, czyli bardzo, bardzo wysoka tutaj jest korekta dla, dla akcji Tesli. Przejdźmy do innych kwestii, które są kluczowe i które przyciągają tutaj uwagę inwestorów. Jest to dolar i to, co się dzieje z dolarem i z rentownością obligacji dziesięcioletnich. Mamy tutaj rozjazd. Do tej pory, kiedy obligacje dziesięcioletnie, rentowność umacniała się, było to skorelowane naturalnie z umacniającym się dolarem. W tym momencie mamy zupełny rozjazd. Rentowność dziesięcioletnich obligacji rośnie, natomiast dolar po prostu lawinowo spada. Tylko w tym roku, a mamy przecież gdzieś tam połowę kwietnia, dolar osłabił się, jak widzimy to na indeksie dolara, dziesięć procent, czyli jak na walutę jest to po prostu lawina spadków. Mamy trend spadkowy, tutaj mieliśmy w ogóle dojście na wykresie dziennym na początku tego roku do poziomu oporu, został on zrespektowany, mamy spadki i w tym momencie mamy nawet kolejne tutaj problemy z punktu widzenia analizy technicznej, mamy przełamanie poziomu wsparcia i widzimy, iż to owocuje jeszcze konkretniejszymi spadkami, czyli tu się znajdujemy. Czemu się tak dzieje? Mamy taką bezprecedensową sytuację. To nie jest naturalna sytuacja, nie mieliśmy takiej sytuacji praktycznie od dwa tysiące roku. Czemu się tak dzieje? Ponieważ Trump ma wojnę z Powellem, z Fedem, to jest tutaj rodzi bardzo dużą niepewność. Wojna handlowa rodzi także niepewność i to owocuje tym, że mamy ucieczkę od kapitału amerykańskiego. Zagraniczny kapitał sprzedaje amerykańskie obligacje, to skutkuje wzrostem rentowności. Zagraniczny kapitał sprzedaje akcje amerykańskie, także nie jest to gdzieś tam łącznie pozytywne, jeśli chodzi o amerykańskiego dolara i pojawiają się coraz, coraz to większe obawy o recesję w Stanach. Czyli tutaj jesteśmy na teraz, jeśli chodzi o dolara i Amerykę, i amerykańskie aktywa. Natomiast na uwagę pozytywną zasługuje DAX. Czyli jeśli weźmiemy sobie indeks akcji niemieckich, DAX, tutaj za pośrednictwem E T F-u E W G, to widzimy, iż na wykresie tygodniowym mamy linię trendu wzrostowego od dwa tysiące dwudziestego drugiego i mamy teraz aktualne piękne odbicie od, tego, od tej linii trendu wzrostowego, czyli tutaj linia trendu jest respektowana. Ostatnie spadki sprowadziły DAX do linii trendu wzrostowego i widzimy odbicie, czyli DAX tak naprawdę jest bardzo silny w tej całej sytuacji, jest tuż przed, przy szczytach wszechczasów, czyli niemieckie obligacje radzą sobie bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o krypto i złoto. Może zacznijmy właśnie od złota i krypto. Złoto, tutaj linia zielona, <laughs> czyli świece, nie, nie, nie wykres liniowy, tylko wykres świecowy, bo to mam i bitcoin, i złoto naniesione, dwa wykresy. Złoto na wykresie tygodniowym ma, notuje po prostu praktycznie no, pionowe spad, wzrosty, czyli mam ogromne wycofywanie się aktywów właśnie z, rynki, z rynku amerykańskiego i widzimy przesuwanie kapitału poza dolara, poza akcje i jest to złoto. Standardowo mamy ogromną korelację bitcoina ze złotem, tylko nie jest to korelacja identyczna w czasie. Zobaczmy, tutaj mamy właśnie wykres zarówno złota, jak i bitcoina. Nie jest to wykres lustrzany, natomiast korelacja jest, czyli to może być, czyli bitcoin to jest wykres tutaj ten czerwony, widzimy korelację i złoto wykres świecowy. Bardzo często złoto jest, idzie pierwsze, jeśli chodzi o ruch cenowy i za nim podąża bitcoin. Czy będzie tak tym razem? Oczywiście inwestorzy w bitcoina bardzo by tak chcieli, natomiast no zobaczymy, czy tak będzie. Czyli widzimy tutaj złoto bardzo mocny pionowy wzrost, natomiast bitcoin nie i jest pytanie, czy bitcoin podąży w ślad za ceną złota. Jeśli spojrzymy sobie na sam wykres bitcoina, wykres dzienny, czyli niższy interwał, co widzimy? Widzimy, iż linia trendu wzrostowego, którą też tutaj z Państwem obserwuję już od jakiegoś czasu, ona może, może jest widoczna bardziej na tygodniowym, natomiast już jesteśmy na dziennym, jest ok. Linia trendu wzrostowego, która datuje swój początek październik dwa tysiące dwudziestego drugiego, jest zachowana i to jest ważna informacja z analizy technicznej długi termin, czyli ostatnie spadki, które są bardzo tutaj boleśnie odczuwalne, nie zmieniły nic w obrazie technicznym Bitcoina, czyli można powiedzieć, że tak naprawdę utrzymuje silną pozycję w aktualnym środowisku, które jest bardzo niepewny, zmienny i notujemy olbrzymie spadki dla, dla akcji amerykańskich, dla dolara, natomiast złoto bardzo silnie i Bitcoin, mimo że w cenie nie mamy wzrostów, to i tak obraz techniczny wygląda nienaruszony. Czyli tutaj mamy linię trendu wzrostowego zachowaną i na skutek wzrostów z wczoraj tak naprawdę, także tutaj ta krótkoterminowa linia trendu spadkowego w tym momencie, która tutaj trzyma ostatnie spadki, została przełamana.
Czyli mamy tutaj pozytywne rozegranie, jeśli chodzi o Bitcoina, czyli tutaj te pytanie, czy Bitcoin pójdzie w stronę złota, jak najbardziej zyskuje na aktualności, na skutek właśnie ostatnich wzrostów z wczoraj, czyli z początku tego tygodnia. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dużo się dzieje na, na rynkach, czyli zmienność jest ogromna. Jak ja powiedziałam w ostatnim naszym spotkaniu, jest to czas na działanie, nie na czekanie. Natomiast to oczywiście też zależy od indywidualnej akceptacji ryzyka i także horyzontu czasowego, jaki przeznaczamy na inwestycje, czyli te dwa czynniki zawsze są bardzo ważne. Kto jeszcze z Państwa nie ma konta w D I F Broker, zapraszam do otworzenia. Minimalny kapitał do rozpoczęcia dwa tysiące dolarów, dwa tysiące euro, taka mniej więcej jest, dwa tysiące euro tak naprawdę na początek wymagany kapitał. Dajemy dostęp do E T F-ów z giełd świata, czyli są to E T F-y europejskie, są to E T F-y amerykańskie, wszystkie akcje świata, także jest z czego wybierać. Dziękuję bardzo. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia lajków, pozostawienia komentarzy. Dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam.